Cześć, witajcie w kolejnym poradniku. W tym odcinku Wam chciałem pokazać <clears throat> coś, mówiłem, fajniejszego. Coś, co nie będziemy instalować ani nic. Yy, lecz się tak zastanowiłem i mówię, hmm, może być to trochę stare, no ale niestety. Eee, mogło, może to dużo osób wiedzieć o tym, jak to robić, no ale ja chciałem to Wam pokazać. Yy, więc dzisiaj przejdziemy do tego tutaj czegoś. O. I jak zapewne wiecie, to jest skrót do Minecraft Crafting Ideas Daily, o którym Was dzisiaj oprowadzę. Ten program, już go sobie uruchomimy, jest stworzony przez RoxMB. Link do jego kanału macie w opisie. No co chwilę sobie poczekamy. Za chwilę powinno się włączyć. No. Link do tego kanału macie w opisie. Yy. I let's play nie zaczniemy tak od początku wakacji, bo się zmieniły plany. Yy, tylko zmienimy po prostu to na... Mm, o, włączyło się. Yy, włączymy, zmienimy to na mm, środę, pierwszą środę wakacji. Bo wcześniej nie mogę nagrywać. O Jezu, czekajcie, chwila. Dobrze, już jestem z powrotem. Yy, no, bo z powodu już nie mogę wam powiedzieć. Dobrze. O Jezu, co mi się stało z myszką? A dobrze, jest okej. Yy, I mamy, jesteśmy tutaj, jest tak, Minecraft Crafting Ideas, witaj! Jest wersja jeden zero trzy. Podam, weszta, we, we, podam także wam link w opisie, jak to pobrać, jeżeli ktoś jeszcze nie wie. Yy. Co, zaczynamy. Żeby to zrobić, to mamy tutaj, zaznaczamy sobie. Tu mamy nowy projekt szablonu albo przezroczysty kolor tła. My sobie zrobimy ostatnio od razu z szablonu, a to sobie odznaczymy. Yy, albo wiecie co? Chyba nie. Anuluj. Anuluj. No to też. I klikamy sobie nowy projekt. Nam się pokazuje to. Tutaj zamień projekt szablonem. Możemy sobie wziąć zbrojkę. Bierz zbrojkę.